Witaj w medytacji, która pomoże Ci naładować baterię i wypełnić całe ciało odświeżającą, witalną energią. To idealne ćwiczenie, gdy czujesz zmęczenie, potrzebujesz dodatkowej energii przed ważnym wyzwaniem lub po prostu chcesz rozpocząć dzień z większą witalnością. Ta medytacja dynamiczna pomoże Ci wejść w głęboki stan relaksu, a następnie wypełnić całe ciało jasnym, energetyzującym światłem. Praktyka nie tylko odświeży Cię na poziomie fizycznym, ale również mentalnym, pozwalając wrócić do codziennych aktywności z nową energią i jasnością umysłu. Znajdź wygodne miejsce, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał przez najbliższe 15 minut. Możesz siedzieć na krześle lub w pozycji medytacyjnej. Ważne, by Twój kręgosłup był wyprostowany, umożliwiając swobodny przepływ energii. Zaczynajmy. Usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem. Zamknij delikatnie oczy. Unieś gałki oczne nieco wyżej i poruszaj nimi delikatnie. A teraz weź głęboki wdech i długi, relaksujący wydech. Poczuj, jak z każdym wydechem Twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane. Weź kolejny głęboki wdech, napełniając całe płuca. I wydech, pozwalając odpłynąć wszelkim napięciom. I jeszcze jeden głęboki wdech i spokojny, długi wydech. Całe Twoje ciało jest teraz przyjemnie rozluźnione i zrelaksowane. Aby Ci pomóc osiągnąć jeszcze głębszy stan relaksu, będę teraz liczyła od 10 do 1. Z każdą malejącą cyfrą będziesz schodzić głębiej i głębiej w stan wewnętrznego spokoju i odprężenia. 10. Czujesz, jak Twoje ciało staje się coraz cięższe. 9. Schodzisz głębiej. 8. 7. Coraz głębszy spokój ogarnia Twój umysł. 6.
5. Wszelkie myśli zwalniają i odpływają. 4. 3. Jesteś coraz bardziej zrelaksowany. 2. Prawie u celu. 1. Osiągasz głęboki, regenerujący stan relaksu. Teraz wyobraź sobie, że przenosisz się do wyjątkowego miejsca w naturze. Może to być rajska plaża z krystalicznie czystą wodą i miękkim, ciepłym piaskiem. Albo spokojna polana w lesie, otoczona wysokimi drzewami, dająca poczucie bezpieczeństwa i ochrony. Wybierz miejsce, które przemawia do ciebie, gdzie czujesz się całkowicie bezpiecznie i swobodnie. Rozejrzyj się wokoło. Zauważ kolory. Usłysz dźwięki. Może to szum fal, śpiew ptaków albo delikatny szum liści poruszanych wiatrem. Poczuj temperaturę. Może ciepłe słońce na skórze albo delikatny, orzeźwiający wiatr. A może wyczuwasz jakieś zapachy morskiej bryzy, leśnych kwiatów czy żywicy drzew. W pełni zanurz się w tym doświadczeniu. To jest twoje miejsce mocy, gdzie możesz się zregenerować i naładować energię. Wyobraź sobie teraz, że nad twoją głową pojawia się źródło jasnego, promiennego światła. To światło jest czyste, pełne witalności i siły życiowej. Jest jak esencja energii słonecznej, tylko znacznie bardziej subtelna i przenikająca. Poczuj jego ciepło i delikatne wibracje tuż nad swoją głową.
Z każdym wdechem pozwalasz temu jasnemu światłu zacząć wnikać do Twojego ciała. Najpierw przez czubek głowy. Poczuj, jak Twoja głowa wypełnia się tą czystą, odświeżającą energią. Jest jak chłodny górski strumień, oczyszczający i orzeźwiający. Z każdym oddechem światło stopniowo spływa niżej, do czoła, oczu, policzków, ust, gardła. Twoja twarz rozjaśnia się i odpręża pod wpływem tej energii. Teraz pozwól, by ta jasna energia płynęła dalej, wypełniając Twoje ramiona, przedramiona, aż po czubki palców. Każda komórka Twoich rąk napełnia się tą witalną energią. Światło płynie do Twojej klatki piersiowej, wypełniając płuca i serce. Czujesz, jak Twoje serce delikatnie pulsuje, rozprowadzając tę energię po całym ciele. Z każdym oddechem Twój oddech staje się głębszy, a ciało wypełnia się życiową energią. Wyobraź sobie, jak ta jasna energia płynie do Twojego brzucha, wypełniając wszystkie narządy wewnętrzne. Jest jak ciepły, złoty płyn, który wypełnia każdą przestrzeń. Wszelkie napięcie, zmęczenie i ciężkość rozpuszczają się w tym jasnym świetle. Energia płynie dalej w dół, do Twoich bioder, ud, kolan, łydek, stóp, aż po czubki palców. Całe Twoje ciało jest teraz wypełnione jasnym, energetyzującym światłem. Czujesz się lekko, jakbyś mógł unosić się nad ziemią. Teraz, w tym głębokim stanie relaksu i energii, powtarzaj za mną w myślach. Z każdym oddechem czuję, jak moje ciało napełnia się życiową energią. Mój umysł jest jasny i czujny. Mam w sobie niewyczerpane źródło energii i witalności.
Czuję się pełen sił. Jestem w pełni naładowany pozytywną energią. Moje ciało jest zdrowe i pełne witalności. Z każdą chwilą czuję, jak moja energia wzrasta. Jestem pełen życia i entuzjazmu. Moje ciało i mój umysł funkcjonują na optymalnym poziomie. Mam wystarczająco dużo energii, by zrealizować wszystkie moje cele. Jestem pełen pasji i energii do działania. Każda komórka mojego ciała wibruje zdrowiem i energią. Teraz wyobraź sobie, że to promienne światło, którym wypełniłeś swoje ciało, zaczyna delikatnie wibrować. Każda komórka twojego ciała promieniuje tą jasną, życiodajną energią. Jesteś jak słońce, pełen ciepła i światła. Poczuj, jak twoje ciało staje się lżejsze, bardziej witalne, gotowe do działania. Zmęczenie i napięcie zostały zastąpione uczuciem lekkości i siły. Z każdym oddechem ta energia stabilizuje się w twoim ciele, stając się nieodłączną częścią ciebie. W tym głębokim stanie świadomości powiedz do siebie w myślach: ta energia pozostanie ze mną przez cały dzień. Potrafię przywoływać ten stan energii i witalności, kiedy tylko tego potrzebuję. Moje ciało i mój umysł regenerują się z każdą chwilą. Jestem pełen sił i gotowy na wyzwania dnia.
Teraz, gdy poczułeś tę odświeżającą energię w każdej komórce swojego ciała, przygotuj się do powrotu do pełnej świadomości. Za chwilę policzę od 1 do 5. Gdy powiem 5, otworzysz oczy, będziesz całkowicie obudzony, odświeżony, naładowany energią i w doskonałym zdrowiu, czując się lepiej niż poprzednio. 1. Powoli zacznij powracać do świadomości swojego otoczenia. 2. Poczuj, jak energia krąży w twoim ciele. Jesteś pełen życia i witalności. 3. Zacznij poruszać delikatnie palcami dłoni i stóp, przygotowując ciało do pełnej aktywności. 4. Weź głęboki wdech, wypełniając płuca odświeżającym powietrzem. Jeśli masz ochotę, przeciągnij się leniwie. 5. Otwórz oczy. Jesteś całkowicie obudzony, odświeżony, pełen energii i w doskonałym zdrowiu, czując się lepiej niż poprzednio.